Siemanko. Wczoraj taki karton znosiłem z góry, tam miałem kołki do styropianu, były mi potrzebne. No i je przyniosłem, dzisiaj je wynoszę. I akurat zbieg okoliczności kurewka jedzie z wyżniętą rurą. No bo ja chodzę w nausznikach, także to nie jest zbieg okoliczności, tylko to są kamery i majciarze jebane. W Częstochowie dziecko było bite, aż zatukli. To dla starych cweli jebanych to chyba norma, bo tam kamer nie było. No i teraz ta męska dziwka, co to jechała bez tej rury, to stała w krzakach, a koło domu na pełnej piździe, nie? Bo to ją bawi widocznie. Więc jak jeździsz, tak i robisz i tyle samo jesteś wart. Sprzedajne dziwki. Więc boss cwel i te twoje stare cwele jebane. Takie pytanie. Jak robicie, jak idziecie do bankomatu? Czy zasłaniacie PIN, czy nie? No i wasze sprzedajne kurewki. Jebać was, stare cwele pierdolone.